Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak tworzyć i wysyłać naklejki na Snapchacie. To bardzo proste, wyjaśnię Ci to w mniej niż minutę i działa tak samo na iPhone'ie, iPadzie czy dowolnym smartfonie. Dobrze, zaczynamy. Wchodzimy do aplikacji Snapchat. Teraz przechodzimy do zakładki czatu, która znajduje się po lewej stronie od ekranu kamery. Wybieramy czat, do którego chcemy wysłać naklejkę, na przykład ten tutaj. Następnie klikamy na ikonę twarzy, która znajduje się po prawej stronie od mikrofonu. Jak widzisz, pojawiają się wszystkie nasze naklejki. Możemy tworzyć różne rodzaje od naklejek z naszym awatarem z profilu, po naklejki z naszą twarzą w białym kształcie, nasze ulubione gify, a także naklejki wycięte z własnych zdjęć. To bardzo proste. Po chwili załadują się wszystkie nasze zdjęcia i będziemy mogli wysyłać te gify, przepraszam, naklejki, które tylko chcemy. Tutaj masz ich całą listę. To wszystko. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub problemy, napisz w komentarzach.